Temat rot aresztanckich jest jednym z tych, którego się nie da wyczerpać w dwadzieścia minut, ani nawet może omówić wszystkich aspektów, niestety. Więc do referatu bardzo trudno mi było wybrać odpowiednią linię, ponieważ początkowo ten element genezy rot aresztanckich wydawał mi się łatwy do przebrnięcia. Okazało się, że w polskiej literaturze, szczególnie nauk administracyjnych, gdzie należałoby się tego spodziewać, czy, czy, czy historyczno-prawnych, no, nie ma tego wątku. Jest troszkę literatury mówiącej o rotach w Królestwie Polskim. Natomiast to się przecież rozwijało w ścisłej łączności. No poza tym elementem takim historii biurokracji, historii administracji, na pewno jest tutaj bardzo ciekawy element i spojrzenie historii więziennictwa jako roli kary wobec winy. I w tym czasie, znaczy niedługo po powstaniu styczniowym i również w Rosji pewnego rodzaju refleksje następują, że kary powinny mieć element wychowawczy, poprawczy. Ta nazwa już wcześniej występuje, natomiast nic się za nią specjalnie nie kryło. Później następuje, to widać właśnie w odniesieniu właśnie do rot aresztanckich, tam to zauważam, że rzeczywiście płyną w górę raporty czy monity mówiące o tym, że te kary nie naprawiają morale skazanych, wręcz odwrotnie. Więc trzeba coś z tym zrobić. No i wreszcie jest tu też taki aspekt socjologiczny, ponieważ tysiące ludzi zostali, zostało przeniesionych w inne środowisko, w inne społeczności i tam w jakiś sposób jednak oddziaływali wzajemnie na siebie. I to jest, wydaje mi się, bardzo ciekawy aspekt, najczęściej obserwowany w wyniku działalności jakichś wybitnych jednostek, uczonych, badaczy w Syberii, prawda? Natomiast on ma wymiar masowy, no bo to wszyscy ci ludzie w jakiś sposób byli obserwowani albo nawet wchodzili w jakieś kontakty, w zależności od tego, w jakiej formie mogli uczestniczyć w przestrzeni publicznej, to znaczy na przykład pracę poza więzieniem bądź sposoby osiedlenia. No i wreszcie na koniec zostaje ten element represji wobec powstańców. No i tutaj jest bardzo szeroki wątek i dyskusja, ilu, ilu powstańców zesłano. Jak wiemy, liczby są tutaj bardzo rozbieżne, od osiemdziesięciu do stu tysięcy do dwudziestu tysięcy z drugiej strony. Te rozbieżności, ja dokładnie metodologii tych badań nie, nie, nie sprawdzałem, ale te najniższe są robione na podstawie, no tu trzeba dodać, zachowanych, odnalezionych listów, spisów, wykazów. Musimy sobie zdać sprawę, że jest to tylko na pewno część bo nie wszystko się zachowało, nie do wszystkiego historycy mogli dotrzeć. Poza tym różnorodność kar i losów powstańców widzimy już po wyrywkowych jakichś elementach, że oni nie zawsze trafiali tam, gdzie zostali skazani. Po drodze mogły być bardzo różne losy, więc no, należy, należy bardzo ostrożnie podchodzić do tych wyliczeń i zdawać sobie sprawę, że najważniejszą taką konstatacją jest to, o czym tu już padało, że kara zesłania na Sybir nie oznaczała, że ktoś trafił na Sybir. Ponadto miejscami zsyłki mógł być Kaukaz, z tym, że tam wszystkie miejsca, w których można było przetrzymywać ukaranych, no były przepełnione akurat ludźmi z Kaukazu, bo to było zaraz po zakończeniu wojny kaukaskiej i jeszcze, jeszcze te kary były odbywane, więc niespecjalnie tam było miejsca. Tradycyjnym miejscem zsyłki były też, też północna część Rosji Europejskiej, gubernia Ołoniecka, i pewne dane też mówią, że część powstańców tam trafiła. Są wyrywkowe, jest taki nurt, pojawił się w Rosji pisania historii więzień. Tam Władimirski Centrał i tak dalej, i tak dalej. Troszkę jak się to czyta, to trąci taką kulturą więzienną, ale jest dużo danych, bo sięgają do źródeł i to dla nas jest bardzo cenne. Często są spisy, wykazy, jakieś urywki wspomnień. Przechodząc do może bardziej uporządkowanego wykładu, chciałbym powiedzieć jednak kilka słów właśnie o tej genezie tworzenia się rot aresztanckich. Może troszeczkę nietypowo zacznę od końcowego wniosku. Otóż co by było, gdyby tych rot aresztanckich Rosja nie zorganizowała przed powstaniem? Nie wyobrażam sobie, co oni mogliby zrobić z kilkudziesięcioma tysiącami skazanych. Na Syberii nie chcieli ich już przyjmować. Władze lokalne pisały wprost raporty, że Syberia jest przepełniona, nie mamy gdzie ich trzymać, nie mamy co z nimi zrobić. Były też innego rodzaju narzekania, że no, zsyła się na Syberię, tak samo i na Kaukaz, i do Gruzji przecież, takie podobne są raporty, że Rosja wysyła tam ludzi no, niebłagonadiożnych i co my mamy z nimi robić? Oni nam tutaj propagandę sieją, prawda, i problemy stwarzają. No, czasem w ostrych słowach nawet protestowano przeciwko wysyłaniu kolejnych ludzi do takich, do takich rejonów i te głosy administracji spowodowały już w końcu lat dwudziestych, na przełomie lat dwudziestych i trzydziestych, decyzję o tym, żeby utworzyć sieć rot aresztanckich na wzór rot aresztanckich w twierdzach wojskowych. Te roty aresztanckie w twierdzach wojskowych funkcjonowały jako forma kary dla żołnierzy i oficerów. Także w osiemnastym wieku podobne formy się spotyka. I na wzór tych rot aresztanckich wojskowych Utworzono roty aresztanckie tak zwanego resortu cywilnego. Przy czym te wojskowe, zauważam, że też nie są traktowane bardzo jednolicie do pewnego momentu, to znaczy są takie, które armia sobie organizuje w twierdzach i to jest forma kary, ale generalnie ukaz określa je jako roty aresztanckie resortu inżynieryjnego. A resort inżynieryjny w pierwszej połowie dziewiętnastego wieku był częścią resortu wojny. To było, inżynierowie byli zmilitaryzowani. I tutaj ewidentnie już się pokazuje, że podstawową formą kary nie jest tylko no, odosobnienie w bardzo ciężkich warunkach i w, w reżimie takim wojskowej kary, ale przede wszystkim ciężka praca. I od razu pojawia się, kiedy roty takie aresztanckie zostaną, zostaną zorganizowane przez resort cywilny, od razu się pojawia aspekt finansowy i że ta kara, że ta kara, że ta praca nie, nie musi być tylko karą, ale musi mieć jakiś jeszcze sens, prawda? No bo oczywiście można sobie wyobrazić, że kopią doły i je zasypią, zasypują, czy po prostu praca dla pracy. Ale ewidentnie powiedziano, że roty aresztanckie mają być utworzone w miastach gubernialnych Rosji Europejskiej, żeby podnieść cywilizacyjnie te miasta. Dzięki tej darmowej, niewolniczej pracy. Te roty aresztanckie, które zakładano w latach trzydziestych i czterdziestych, na dobrą sprawę zapełniły się po brzegi albo nawet wielokrotnie prze, przewyższyły możliwości no jakby przyjęcia więźniów w, w trakcie powstania styczniowego. Pod koniec sześćdziesiątego trzeciego, sześćdziesiąty czwarty rok, sześćdziesiąty piąty to są tych rot aresztanckich na terenie Rosji od Symferopola aż po północ Rosji Europejskiej i na Kaukazie, yy, przepraszam, na Uralu, który nie jest traktowany przecież jako Syberia, gubernia permska, czyli dwie strony Uralu, yy, yy, jest około dwudziestu, trudno dokładnie wyliczyć. I w każdej możemy się spodziewać, że od dwustu do nawet tysiąca osób przewija się. Przy czym yy, najczęściej nie są to długie pobyty. Przepisy rosyjskie, jak wiadomo, są odrębną dziedziną literatury pięknej i nie zawsze mają odniesienie jakiekolwiek do rzeczywistości. Tu sobie pozwolę na taką anegdotę. Jeden z historyków, śledząc, co napisano o czasach Piotra, powiedział, że pisanie o działalności Piotra Pierwszego na podstawie tego, jakie on ukazy wydał, jest to pisanie recenzji z Z widowiska, które się nie odbyło. <clears throat> Więc podobnie jest i tutaj, więc z jednej strony mamy ukazy, rozporządzenia rozwijające te ukazy, czy też instrukcje, ale w rzeczywistości, kiedy czytam bardziej szczegółowe analizy na podstawie źródeł miejscowych, okazuje się, że to nie miało nic wspólnego z rzeczywistością, więc bardzo trudno jest ogarnąć temat całościowo i mówić o jakichś okrągłych liczbach. No ale zaryzykowałbym, że jednak około do dwudziestu tysięcy powstańców, znaczy skazanych za udział i wspieranie powstania, trafiło właśnie do rot aresztanckich. Natomiast bardzo trudno mi jest opowiedzieć, co się zdało z nimi później, dlatego że ta kara teoretycznie mogłaby być ograniczona do dwóch lat, mogła się skończyć dopiero po amnestii. To nie znaczy oczywiście, że oni trafiali z powrotem do kraju, ale bardzo często był to tylko pewien, pewnego rodzaju wstęp, żeby potem ich wysłać na przykład właśnie na Sybir albo na Kaukaz. Przy czym, przy czym teoretycznie, znowu mówię, w tych rotach aresztanckich obserwowano ich szczegółowo, określano wpływ na innych więźniów, postawę, czy dobrze pracują, prawda, sumiennie, czy jakieś inne zasługi dla władzy odnoszą. I, i tutaj też można, można było zaostrzyć karę albo, albo ją złagodzić w różny sposób. Te dane dotyczące poszczególnych ukazów, zaleceń, do których zalecam ostrożność oczywiście, znajdą się w tekście drukowanym. Natomiast takim impulsem, nie ukrywam, do zajęcia się tym tematem było to, że kiedyś przypadkiem całkiem natknąłem się na dokładne dane dotyczące ilości powstańców styczniowych w rocie aresztanckiej w Kursku. Powstały także w Królestwie Polskim wydziały więzienne. Nie we wszystkich rządach gubernialnych one powstały, ale rządy gubernialne zaczęły zarządzać więziennictwem, przynajmniej od strony organizacyjno-finansowej. W związku z tym skrupulatnie liczono, ile wydano na więźniów, ile te roty zarobiły, prawda? Od razu dodam, że jeżeli rota się nie potrafiła jakby utrzymać, chociaż no, wyżywienie było głodowe i różne inne formy materialne, nie przesadzano tam z tym, ale na przykład jeżeli gdzieś trzeba było leczyć powstańców styczniowych osadzonych w rotach aresztanckich, to rachunki wysyłano do administracji Królestwa Polskiego za leczenie tychże aresztantów, więc obciążano administrację Królestwa Polskiego.
Tak jak powiedziałem początkowo, w pierwszym okresie przynajmniej powstańcy styczniowi byli używani do prac remontowych, budowlanych, inżynieryjnych na terenie miasta, więc regularnie, codziennie wychodzili w oddziałach po dziesięć osób bądź po kilka oddziałów takich sekcji. To było dokładnie zorganizowane na wzór wojskowy. No, teoretycznie taka jedna rota powinna liczyć około dwieście pięćdziesiąt, ale to było bardzo różnie, bardzo często w początku sześćdziesiątym trzecim, czwartym to było dużo więcej. Charakterystyczny był też sposób ich ubierania i strzyżenia głowy. Możemy to zauważyć w źródłach ikonograficznych. Bardzo jest łatwo poznać, o którą kategorię roty, bo to były podzielone na różne kategorie ze względu na kary, kto należał. A więc strzyżenie głowy od ucha do ucha z przodu, albo z tyłu, albo z boku. I to widać w ikonografii. Dopiero jak o tym przeczytałem, to zacząłem to zauważać na źródłach ikonograficznych, że to rzeczywiście widać. No to chodziło o to, żeby oni się wyróżniali, trudniej było uciec, prawda, zanim włosy odrosły. Taką formą, co ciekawe, w kilku miastach rosyjskich historycy regionaliści, no z takim nawet można by powiedzieć zadowoleniem i dumą mówią, a tutaj nasze miasto pierwszy raz wybrukowane zostało dzięki Polakom. Dopiero kiedy się ich dopyta, no chodziło o tych więźniów z roty aresztanckiej. Ale brzmi to tak, jakby no po prostu, nie wiem, Fontana przyjechał z Paryża, znaczy z Włoch do, do Polski i prowadził działalność architektoniczną. I mówią, że proszę bardzo, tutaj są rynsztoki, tutaj jeszcze oryginalne, oryginalna, e, oryginalny bruk przez Polaków kładziony. I często w wielu miastach centra, centra miast albo ważniejsze ulice pierwszy raz dostały taką porządną nawierzchnię z odwodnieniem, jakieś inne takie urządzenia małej architektury dzięki pracy tych rot aresztanckich. Przy czym w rotach aresztanckich segregowano więźniów na tych, którzy potrafią jakieś, znają jakieś rzemiosła, bądź tych, tych prostych robotników. Ci, którzy wykazywali się, zgłaszali i potwierdzali, że się na czymś znają, na jakichś rzemiosłach, no mieli troszkę lepiej. To też zależy, jakie to było rzemiosło, dlatego że w rotach aresztanckich dość szybko zorganizowano też szwalnie i takie zajęcia, które trzeba było wykonywać po prostu pod dachem. <clears throat> Ile jeszcze mam czasu?
Jeszcze pięć minut.
Tego się bałem. No sama, interesujące jest też, chciałem poświęcić w tekście pisanym troszkę miejsca na to, na tą drogę tych etapów, że tam były takie momenty, w których no, niby ktoś szedł etapami na Sybir, ale segregowano ich po drodze i, i, i mam wrażenie, że większość trafiała do rot, przynajmniej na jakiś czas, żeby automatycznie cała fala w jednym momencie nie trafiła na Syberię.
A no właśnie. I, i e, jeżeli chodzi o mm, postrzeganie tych powstańców, bo tutaj profesor Schwarz pięknie o tym opowiedział i wnikliwie przekazy ustne, komunikacja przecież przez listy, prawda, to wszystko funkcjonowało, ale z drugiej strony było jeszcze inne źródło informacji, które przeciwdziałało tej propagandzie do pewnego stopnia. Obserw- ludność obserwowała tych powstańców albo wręcz do, wchodziła z nimi w jakieś kontakty, bo nie było to całkiem wyizolowane. I to bardzo psuło robotę propagandową, powiedziałbym, z tego, co ja widzę w przekazach. No piękny jest, piękna jest relacja młodego człowieka z miasta Władimir, który wspomina, że jak był młodzieńcem, to gruchnęła wieść, że Polaków będą przepędzać właśnie z dworca do więzienia. Oni nigdy Polaków nie widzieli, no był tam jakiś urzędnik jeden, ale no, pracujący już w rosyjskim oczywiście urzędzie, rodzina. I e, oni, naj, największe wrażenie na nich zrobiło to, że ci więźniowie zamiast iść ze spuszczymi głowami, podporządkowani, tacy złamani, to oni szli wyprostowani, maszerowali w rogatywkach i śpiewali jakąś buntowniczą pieśń im nieznaną i niezrozumiałą, bo po polsku, mimo że byli w asyście ludzi uzbrojonych, dosyć brutalnych. I potem oni zakradali się pod to więzienie, zauważyli, że codziennie przed więzieniem staje młoda kobieta, na czarno ubrana, w takim stroju żałobnym, nie bardzo rozumieli, co to wtedy jeszcze znaczy, i macha tam chustką, a zza krat też właśnie te takie pieśni jakieś buntownicze po polsku są śpiewane. W końcu tą oficer tam przepędził tą dziewczynę, ale ona już była rozpoznawana w mieście. I to też właśnie pokazuje, jaka była różnica między społeczeństwem miasta gubernialnego Władimira, a powiedzmy tych ziem tutaj Litwy, Białorusi, no byłej Rzeczpospolitej, o stosunki społeczne. Oni, on pisze we wspomnieniach, że wszyscy uznaliśmy, że ta Sofia N., nie chciał podawać nazwiska, była pierwszą we Władimirze kobietą nowego typu. Ona chodziła po ulicach z podniesioną głową, patrzyła ludziom w oczy i mówiła, co myśli. Wypowiadała się niepytana. No to jaka była normalna, przyjęta postawa kobiet rosyjskich w takim razie, bo <laughs> ta się wydaje mi normalna. To w taki, tamta musiała być zupełnie inna, skoro tych młodych ludzi to szokowało. Tak? Więc przez, całe te, przez całą tą dość długą relację z tych wspomnień tylko dotyczącą tych więźniów i tego, co się działo w Władimirze, wobec nich, nie ma tam ani jednego słowa dezaprobaty wobec nich. Że to są jacyś przestępcy, wrogowie nas, Rosjan, czy, czy nawet cara, tylko wręcz odwrotnie, taka, taki podziw.
I ponieważ nie, niektóre elementy podsumowania już zawarłem, to najważniejsze jest to, że roty aresztanckie w swojej wielkiej liczbie powstały jako, przyjęły powstańców jako roty resortu cywilnego, chociaż niewątpliwie te resorty areszt, roty aresztanckie armii, a nawet można podejrzewać, że i roty aresztanckie floty też tam mogli powstańcy trafić niektórzy. Były one organizowane w normalnych więzieniach i bardzo często nie przypominało to budynków więziennych wyspecjalizowanych, to często były jakieś domy drewniane, przysposobione na szybko. Bardzo duża fala, po dwieście, trzysta, pięćset osób nawet z tych spis, spisów wynika, przewijała się przez te roty. Warunki były bardzo ciężkie, nie tylko pracy i życia, wyżywienia, ale też to, że był zalecany i stosowany bardzo gorliwie system kar cielesnych. Różne rodzaje chłosty i bicia różnymi narzędziami. Działo się to bardzo często. Sam Agaton Giller właśnie wspominał, że lepiej było zesłany być na Sybir, nikt nie chciał być w tych rotach, ponieważ tam bito często i mocno. <clears throat> Więc była to bardzo dotkliwa kara, ale potrafię sobie wyobrazić, że zależała ona od, że tak powiem, zacięcia tych strażników, bo nie wyobrażam sobie, że ona była wszędzie tak samo odbywana. <clears throat> Mogły być, mogły być lepsze warunki. Bardzo wielu skazanych na roty aresztanckie chorowało, co widać. Być może niektórzy symulowali, to można sobie wyobrazić, ale wydaje mi się, że warunki odbywania tej kary były niezwykle ciężkie, biorąc pod uwagę, ile osób trafiało do, do szpitali, albo było leczonych, albo nawet, albo nawet umierano. Przy czym roty były też miejscem inwigilacji, przesłuchiwania, wyciągania informacji, czasem w sposób brutalny też są takie przekazy. I wkrótce w latach siedemdziesiątych zostały one przekształcone, złagodzone w tak zwane formy poprawcze kary. Czy zmieniło to praktykę? Do pewnego stopnia musiało, ponieważ zaczyna się wymiana kadr zarządzających tymi rotami z wojskowych albo byłych wojskowych na raczej urzędników więziennictwa cywilnych. Zapewne byłych wojskowych. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję, panie profesorze, niezwykle interesujący referat.